Witam Cię serdecznie w Parku Maszyn, Patryk z tej strony. E, powiedz mi, zacznę może od tego, byłem na Mimpie w Krośnie, widziałem Cię takiego zbitego po tym finale. Ja rozumiem, że to ostatni sezon, jeśli chodzi o grono juniorów i chciałeś zakończyć go medalem. Nawet trochę się bałem podejść, nie chciałem ci psuć humoru, bo wiedziałem, że byłeś smutny, ale czy ta właśnie no, porażka, dla mnie to moim zdaniem powinieneś być dumny, bo świetny wynik, też wyprzedziłeś Wiktora Przyjemskiego, brakło, brakło naprawdę mało do, do medalu. Ale czy ta właśnie złość po tamtym finale dzisiaj gdzieś tam odpaliła, to chciałeś właśnie pokazać, że, że ty jeszcze nie zginął, że <laughs> jeszcze będziesz mocny w tym sezonie?
Yy, powiem tak, no na pewno jeśli patrząc w porównaniu do tamtego roku, no to jest duży postęp, bo rok temu byłem dziesiąty czy jedenasty, w tym roku czwarty i to po tak naprawdę moich dwóch błędach, w których mogłem mieć dwa punkty więcej, bym jechał dodatek z Kubą i z Bartkiem o pierwsze trzy miejsca. Także no tylko i wyłącznie moja wina z tymi dwoma biegami, które zepsułem. Yy, byłem trochę smutny, bo, bo jednak były trochę większe aspiracje na to i, i wiedziałem, że stać mnie na to, wierzyłem w siebie. Też widzę, że dużo, dużo lepiej jadę w tym roku, więc wierzyłem też w siebie bardziej. No zapomniałem o tym tak naprawdę, już w tym meczu nie myślałem o tym, jak pojechałem w Krośnie, tylko trzeba było zapomnieć i nowy dzień, nowy mecz, także skupiłem się na tym meczu. Też tu dwa pierwsze biegi mi nie wyszły, to też trochę byłem, trochę mocno byłem zły na siebie, ale fajnie, że następne, następne biegi dobrze poszły.
No właśnie, byłeś bohaterem dzisiejszego tego, tego meczu. Widać było tą radość po tych biegach. E, nie, niesamowite punkty dziesięć dziesięć dzisiaj i wyciągnąłeś. E, może ta różnica nie była w juniorach za duża, bo dziesięć do ośmiu, ale generalnie w każdej formacji przeważyliście dzisiaj nad Orłem, chociaż początek był no, taki słabszy, trzeba było gonić. E, co tam trzeba było pozmieniać e, jako zespół, bo mówisz, że tam porobiłeś błędy, czy to właśnie były błędy u ciebie jeździeckie, czy to coś ze sprzętem, z dopasowaniem?
Kurczę, czy jeździeckie, ja sobie zobaczę na spokojnie ten mecz i wtedy będę wiedział, a sprzętowe na pewno troszkę, bo zmieniliśmy i nagle, nagle w siódmym biegu było o wiele lepiej. Także na pewno sprzętowo nie trafiliśmy dobrze na początku, pomimo że jechałem próbę toru, ale, ale ten tor nas trochę zmienił. No tak bym powiedział, bohaterem nie czuję się, tak jak mówiłem wcześniej, także każdy jedzie, raz ktoś jedzie lepiej, raz ktoś gorzej. Ja miałem mecze, że mi nie szło, to chłopaki, chłopacy jechali lepiej, teraz mi dobrze idzie. Także no na spokojnie podchodzę i jeśli każdy mecz tak będę powtarzał, to będzie super, bo wiadomo, że systematyczność to podstawa.
No właśnie, ze świetną zaliczką jedziecie na, na rewanż i pewnie no tam się też jeszcze bardziej postawicie i pewnie no blisko już tego półfinału. A powiedz mi, twoje plany już na przyszły rok, wiadomo, kończysz tą... A może jeszcze nie, zacznijmy jeszcze od tego S G P dwa, tam jest też szansa na medal. Czy tam myślisz, że to właśnie tą złość juniora jeszcze wykrzesać i, i powalczyć o te medale? Czujesz się silny, żeby, żeby tam też coś tam na twojej szyi zawisło?
Na pewno w to wierzę, yy, ale to tak jak mówię, sama wiara mi nie jest w stanie dać medalu, bo, bo to, na, to jest w żużlu, to jest i sprzęt, i dobre też pola trzeba trafić, i, i też dobrze pierwszy łuk musi się potoczyć i mówię, no dużo czynników ma na to wpływ i wiem, że ja jestem w stanie to zrobić, ja w siebie wierzę, ale też nie wiem, czy zagra akurat ustawienie w motocyklu, czy wszystko podpasuje, także no, no trochę szczęścia trzeba w tym żużlu jednak i, i mówię, no zobaczymy, na razie się jeszcze na tym nie skupiam, bo do tego chyba dwa tygodnie zostały, także teraz mamy jeszcze rewanż z Łodzią, jeszcze mamy D M P J, także na spokojnie do tego podchodzę, zobaczymy jak będzie, na pewno w siebie wierzę i zobaczymy.
A przyszły sezon już myślisz o tym, o tym U dwadzieścia cztery, przejście, że może to boleć, jesteś już gotowy, nie wiem, jakieś zmiany planujesz w teamie, nie wiem, planujesz tą Ekstraligę, nawet jakby się nie udało na przykład z, z Ostrowią, to, to jednak tam zapukać, bo jednak wiadomo, tych U dwadzieścia cztery mało, a takich mocnych jak ty w tym sezonie, no też niewielu do wyboru.
No na pewno inaczej, jeszcze staram się nie myśleć o tym, bo jeszcze sezon trwa, wiadomo, że jakieś tam plany w głowie trzeba mieć, jakieś tam rozmowy prowadzę z pewnym klubem, yy, zobaczymy jak też tutaj się w Ostrowie to potoczy, czy tutaj będę, będę mógł tutaj zostać, czy nie, to też zobaczymy jak, jak tam będą nasze rozmowy wyglądały, yy, ale mówię, na razie się skupiam yy, na meczach, tutaj na tych co mamy, a, a jeśli ktoś będzie mną zainteresowany, to, to na pewno zadzwoni i ja będę chętnie rozmawiał.
Jeszcze takie sumaryczne pytanie właśnie, jak jakbyś podsumował ten cały swój wiek juniora, to wyszło ci, chciałeś coś więcej, czegoś brakuje, czy myślisz, że dobrze to przepracowałeś i wejdziesz właśnie w te U dwadzieścia cztery, czy w tą seniorkę już taki przygotowany, objeżdżony, czy, czy, czy coś tam ci, ci, ci tak brakuje?
Na pewno można, można, można było lepiej pojechać te lata, wiadomo, że też yy, no kontuzje trochę mnie nie omijały, a po takich yy, kontuzjach też ciężko się wraca i wiadomo, że inni jeżdżą, inni się rozwijają, ty stoisz, także no szkoda, że, że tak to też się potoczyło. Na pewno mogłem lepiej pojechać te niektóre lata w tym roku, myślę, że na razie wszystko fajnie wygląda, yy, aczkolwiek ja cały czas naprawdę pracuję tak samo jak zawsze, każda zima jest yy, z roku na rok coraz mocniej przepracowana, aż jestem w szoku, że jeszcze można bardziej przepracować, ale co, co roku mi to pokazuje, że jeszcze można bardziej. Dużo pracy też z psychologiem już od y, trzech lat, także od dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także no, cieszę się, że to jakoś fajnie zaczyna wyglądać i mówię, no zobaczymy jak będzie. Na razie się skupiam jeszcze na tym roku, bo jeszcze dużo ważnych imprez przede mną.
A powiedz, tak, tak w skrócie może, bo, bo, bo niektórzy zawodnicy właśnie trochę uciekają od tego pracy z psychologiem. To jest praca nad jakąś motywacją, nad startami, jakimiś tymi technicznymi rzeczami, czy, czy, czy jak to, gdzie ty widzisz tę poprawę od strony mentalnej?
No dużo rzeczy, bo to mm, od y, refleksu, od y, koncentracji, po to, też po to jak wyjeżdżasz na tor, y, żeby myśleć, że jesteś w stanie wygrać, nie, że już się poddajesz przed wyjazdem, bo jakiś zawodnik jest tam większy, z większym doświadczeniem. Bo mówię, no tutaj w żużlu nie ma tak, że Jak ktoś ma nazwisko, to wygrywa, no bo tutaj mówię, i sprzęt robi różnicę, i pole startowe czasem, i lepsze dopasowanie, ktoś nie, nie trafi i jesteś w stanie z każdym wygrać. Także no mówię, no, no to, to chyba tyle. No, też mam parę takich rzeczy, które robię z moim psychologiem przed każdym meczem, ale nie, może nie chcę zdradzać, bo po co tam innym mam mówić.
Okej. W takim razie gratuluję dzisiaj, no musisz jednak przyznać, że byłeś tym bohaterem, bo te punkty nawet o tym świadczą. Gratuluję dzisiejszego meczu i zdrowia, szczęścia do końca sezonu. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.